Tytuł cyklu, w ramach którego będziemy starali się Państwu przybliżyć działalność muzeum, może wydawać się wręcz banalny. Tylko pozornie, gdyż jest to wolne tłumaczenie sentencji, której autorem był Kwintylian, pierwszy mistrz retoryki zatrudniony do nauczania w szkole państwowej założonej przez cesarza Wespazjana. Według Kwintyliana mowa powinna uczyć, bawić i motywować. Takie też zadanie stawiamy sobie, realizując nasz program. Tak jak zmieniają się czasy, bo zmieniamy się my, ludzie, tak samo istnieje w nas potrzeba zachowania świadectw czasów już minionych. Czy jest to tylko kwestia sentymentu? Nie, gdyż owa zaklęta w materialnych świadkach przeszłość jest jednocześnie dowodem przebytej przez nas drogi. Nie zawsze przez nas samych i nie zawsze przez naszych przodków. Ludzkość posiada jakby naturalną potrzebę zachowywania i pielęgnowania reliktów swej przeszłości. Zwłaszcza, że ma też na koncie wiele zdarzeń, które powodowały znaczne straty w tym dziedzictwie. Bo przecież nie zawsze i nie wszyscy zdawaliśmy i zdajemy sobie sprawę, czym są swoiste korzenie ludzkości, obecne w muzealnych zbiorach, zabytkach budownictwa, dawnych parkach czy miejscach ludzkich siedzib. Wymowa zniszczeń w obrębie świadectw przeszłości wydaje się dość prosta, gdyż wszyscy wiemy, jakie mogą być skutki podcinania korzeni żywego i wciąż rosnącego drzewa. Jednym z miejsc, które mają za zadanie chronić i pielęgnować owe korzenie, jest Muzeum Historyczno-Archeologiczne w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Kotarski, witam ponownie w rezerwacie Krzemionki. Dzisiaj zajmiemy się zjawiskami krasowymi, które występują na naszym terenie. Jest to dość ciekawa forma, a mianowicie będziemy mówili dzisiaj o lejach krasowych. Rezerwat jako taki leży na terenie skał, gdzie w podłożu znajdują się liczne skały wapienne, które w wyniku procesów, w wyniku działania wody opadowej bardzo często ulegają erozji, tworząc różne ciekawe zagłębienia. I to też one będą dzisiaj tematem mojego wystąpienia.
Zjawiska krasowe zazwyczaj kojarzymy z takimi bardziej spektakularnymi formami jak jaskinie. Mamy takie oczywiście w naszym województwie, ale to nie jest jedyna forma zjawisk krasowych, z jakimi będziemy mieli do czynienia na wapiennym podłożu. Skały wapienne mogą być wymywane w wyniku bardzo różnych procesów. Woda może krążyć w nich zarówno pionowo, jak i poziomo, a w zależności od tego, czego dostąpimy, będziemy mieli różnego rodzaju warunki, różnego rodzaju, różnie wyglądające zagłębienia czy dziury. W przypadku krzemionek mówimy o lejach krasowych, a więc niewielkich zagłębieniach w terenie, które powstają w wyniku wypłukiwania skały wapiennej. W tym miejscu następnie gromadzą się różnego rodzaju materiały, a często takie zagłębienie jest uszczelniane i cały rok potrafi tam stać woda. Dla niewprawnego oka lej krasowy, przynajmniej taki naturalny, może nie przedstawia się jakoś wybitnie cudownie. Mamy do czynienia z dużą dziurą w ziemi, w której prawie cały rok będzie stała woda. Ma to związek z glinianym wypełniskiem, a więc ze wszystkimi rodzaju frakcjami, namułami, które przez tysiące lat spływały z okolicy do tego niewielkiego zagłębienia, w pełni je uszczelniając. W pewnym sensie wypełniony gliną lej krasowy może nawet zamierać, to znaczy nie będzie się już bardziej powiększał, nie będzie ta erozja postępowała. To dlatego, że glina blokuje przepływ wody, woda nie wypłukuje już węglanu wapnia, no i takie miejsce pozostaje niezmienne. Chociaż zbiornik wodny, który widzimy, ma ledwie kilkanaście metrów średnicy i około metra głębokości, sam lej krasowy jest dużo, dużo większy. Na dobrą sprawę potrafi mieć do 20-30 metrów średnicy, choć oczywiście glina, która go wypełnia, sprawia, że w tej chwili tego nie widzimy. Ale na terenie rezerwatu są również takie leje, w których będzie to doskonale widoczne ze względu na późniejszą działalność człowieka. Chociaż woda w tego typu zbiornikach nie nadaje się do picia, ani dla ludzi, ani dla zwierząt, bo gromadzi się tutaj duża ilość opadowej materii organicznej, wszystkie liście, martwe owady i tak dalej będą się tutaj cały czas rozkładać, ma ona olbrzymie znaczenie biologiczne. Choćby w sezonie letnim jest wykorzystywana przez dziki do ochładzania się. Tutaj też mnożą się różnego rodzaju owady, którym wystarcza tego typu stała powierzchnia wody.
Znajdujemy się teraz obok Polany Czechowskiego przy leju krasowym, który nosi nazwę Jeziorko. Wszystkie leje krasowe w tej okolicy mają dokładnie tą samą genezę, powstawały mniej więcej w tym samym czasie, ale ich kolej historyczna, ich dalsze wykorzystanie było bardzo różne. Poprzedni widzieliśmy w stanie naturalnym, a więc taki, jak powinien wyglądać, gdyby człowiek nigdy nie wszedł na te tereny. Jeziórko natomiast jest doskonałym przykładem, jak można było wykorzystywać taki lej. Zbierająca się na jego dnie glina była przez wieki wykorzystywana choćby do produkcji ceramiki, co oznacza, że wybierano z niego wszystko, aż do skały wapiennej. Oczywiście następuje tu też pewnego rodzaju sprzężenie zwrotne, a więc kiedy wyjmiemy glinę z leja krasowego, procesy ponownie ruszają i on zaczyna się dalej powiększać. Bardzo możliwe, że obecne rozmiary, a trzeba przyznać, że jeziorko jest jednym z największych lejów krasowych, jakie mamy w tej okolicy, są wynikiem właśnie działalności człowieka. Obecne rozmiary jeziórka to ponad kilkadziesiąt metrów średnicy i kilkanaście metrów głębokości. Jak dokładnie wygląda jego dno, nie wiemy. Cały rok zbiera się tutaj woda opadowa, dlatego ciężko powiedzieć, ile już jest tutaj wtórnie namytej gliny i jak to do końca wygląda. Leje krasowe na terenie rezerwatu nigdy nie były badane pod kątem geologicznym. Nie mamy jakichś odwiertów czy innego rodzaju badań, które tutaj mogłyby potwierdzać, jak to wszystko wyglądało. Natomiast robiono w ich okolicy badania archeologiczne. Dowodzą one, że przez tysiące lat leje te były silnie wykorzystywane, głównie jako źródło gliny, wątpliwe czy jako źródło wody pitnej. Ale mamy dowody na to, że również ludzie, którzy przychodzili wydobywać krzemień pasiasty w neolicie na terenie pola górniczego Krzemionki, w jakiś sposób z tych lejów krasowych korzystali. Oczywiście jej główna eksploatacja miała miejsce w okresie rzymskim i w czasach nowożytnych, no ale to już troszeczkę inna historia.